Cześć wszystkim, witajcie w kolejnym odcinku na kanale Katarzyna Duda Art. Dzisiaj powiem trochę o rysunku, który miałam przyjemność ostatnio realizować na specjalne życzenie klienta. Temat trochę romantyczny, trochę miłosny, bo dotyczył pary młodej. Był to prezent właśnie dla pary młodej, a mianowicie portret. Ten, kto już rysował na specjalne zamówienie, szczególnie jeśli chodzi o prezent ślubny, ten wie, że trochę towarzyszy temu stres oraz presja. Są to nietypowe prezenty i wiadomo, na pewno byśmy chcieli, żeby Państwo młodzi byli zadowoleni. Z jednej strony ryzyko jest duże, ale radość z tego prezentu jest ogromna. Tym bardziej, że rysunki oraz obrazy są to pamiątki długotrwałe i budzą fajne wspomnienia z tego szczególnego dnia. No dobra, w tym odcinku powiemy sobie trochę o narzędziach, o technice, o tym, na co zwrócić uwagę podczas rysowania tego typu właśnie portretów. No dobra, już idziemy dalej. Pamiętajcie tylko o subskrypcji mojego kanału. Im więcej subskrypcji, tym większa motywacja dla mnie, aby nagrywać dla Was darmowe treści.
Na specjalne życzenie pani Asi miał to być rysunek z naturalnym akcentem, miała przeważać część zieleni i drzew. Odeszłyśmy trochę tutaj od stricte realistycznego efektu, bowiem efekt miał być taki sielski, lekki, kolorystyka spokojna i łagodna. Przygotowałam papier Canson formatu trzydzieści na czterdzieści centymetrów, automatyczny ołówek, który świetnie się sprawdza do szkiców. Dodatkowo też była mi potrzebna gumka chlebowa do wytarcia tej pierwszej warstwy grafitu ołówka. Zrobienie dobrego i poprawnego szkicu jest bardzo istotne, bo od niego zależy końcowy efekt. Wyznaczenie perspektywy, ustawienie roślinności, światła i przede wszystkim głównych bohaterów takiej naturalnej, jakby pozowanej do zdjęcia pozycji, trochę tutaj wymagało przemyślenia. Dodam, że no nie było to łatwe zadanie, bo miałam do dyspozycji kilka zdjęć i opis słowny. No i wiadomo, jeżeli nie mamy takiego zdjęcia referencyjnego, na podstawie którego wyłącznie bazujemy i przenosimy jakby go na rysunek, na naszą kartkę, no to tutaj już istnieje ryzyko braku prawdopodobieństwa właśnie do postaci. I popatrzmy, że tutaj na moim szkicu postaci ukazane są w całości, twarz stanowi taką niewielką część całej pracy, także nad twarzą tutaj nie było zbyt wiele roboty, ale wbrew pozorom to było trochę wyzwanie, no bo w końcu na takiej niewielkiej części pracy też trzeba pokazać podobiznę bohaterów.
No dobra, ale żeby tutaj nie narzekać, to bardzo, bardzo podobała mi się praca z rysunkiem drzew. Oczywiście w tym przypadku miałam do narysowania kilka drzew, więc była to dla mnie najbardziej czasochłonna praca. Drzewa zajęły mi największą część właśnie w tym zamówieniu, ale radość stworzenia była bardzo ogromna. W kolejnej części zajęłam się kolorem, nałożyłam pierwszą warstwę koloru i tutaj użyłam kredek Faber-Castell Polychromos, a następnie przyciemniając stopniowo dodawałam kolejną warstwę. Dodam jeszcze kilka słów na temat temperowania kredek. Użyłam tutaj temperówki na korbkę Koh-i-Noor. Muszę podkreślić, że jest to świetne rozwiązanie dla tych osób, które po prostu nie lubią temperować. Temperowanie w rysunku jest nieuniknione. To wiadomo, jest jedna część pracy <laughs> rysowników. No chyba że ktoś tam używa sobie nożyka, bo to też jest fajny sposób na to. No wiadomo, że szpic kredki jest obowiązkowy, szczególnie w detalach. I ten, kto na przykład nie lubi temperować albo mu się po prostu nie chce, no to niestety, ale już ten rysunek może nie wyjść poprawnie, bo niektóre detale szczególnie wymagają dobrze zatemperowanych kredek bądź ołówków. Trawa, liście na drzewach czy rysunek kory wymagał właśnie dobrze zatemperowanej kredki i grubość linii jest niezwykle ważna, bo od niej, tak jak mówiłam, zależy efekt końcowy rysunku. Białym bruszpenem od Kuretake wykonałam koronkę tutaj przy sukni pani młodej. Poprawiłam także mm, tą część od pasa w dół, ten tiul sukni. On jest taki lejący, lekki. Bruszpen przydał się także do drobnych kwiatków znajdujących się w trawie. Pisakami kredowymi wykończyłam wianek pani młodej, dodałam też tak trochę kwiatków właśnie gdzieniegdzie, żeby nie było tak nudno. I po zakończeniu pracy oczywiście niezbędna była fiksatywa w sprayu, która zabezpieczyła rysunek przed niekorzystnymi warunkami zewnętrznymi. Oczywiście praca została obramowana w ramę, która dodatkowo chroni przed kurzem, nadmiernym światłem e, i tak dalej, a ponadto dodaje uroku, takiego podkreślenia. No i oczywiście jest to prezent już gotowy do zawieszenia na ścianę. Tego typu prace, tego typu właśnie zamówienia bardzo mnie inspirują. Dzięki temu mogę się właśnie rozwijać, uczyć się. Także jest to fajna praca i cieszę się. Dotarły właśnie do mnie wiadomości, że para młoda jest zadowolona z tego typu rysunku. Mam nadzieję, że ten rysunkowy obraz będzie mi służył na długo i będzie dla nich fajną, długotrwałą pamiątką.
No dobra, i to tyle, jeśli chodzi o ten odcinek. Mam nadzieję, że Ci się podobał. Daj znać, czy Ty kiedykolwiek podejmowałeś się może zlecenia narysowania pary młodej, portretu państwa młodych, na czym bazowałeś, czy to było kilka zdjęć, czy może tylko jedno. Jakie są Twoje doświadczenia? Może coś ciekawego tutaj nam podpowiesz, może czym się zainspirujemy. Mile widziana łapka w górę i oczywiście subskrypcja kanału. Dzięki za uwagę, trzymajcie się i do następnego. Pa!